Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się wpatrywać się w sufit o 2:00 w nocy, marząc o tym, żeby po prostu zasnąć? Jeśli zmagasz się z problemem zasypiania, nie jesteś sam. Dla wielu seniorów zasypianie może być coraz trudniejsze z każdym rokiem, a nic tak nie odbiera energii i nie psuje nastroju jak nieprzespana noc. Ale prawda jest taka, szybkie zasypianie nie jest przywilejem zarezerwowanym dla młodych. Istnieją proste, sprawdzone sposoby, które pomogą ci zasnąć szybciej, niż kiedykolwiek sądziłeś, że to możliwe. Czasami wystarczy zaledwie 4 minuty. W tym filmie przedstawiamy 5 praktycznych technik, które pomagają osobom powyżej 65 roku życia ponownie cieszyć się spokojnym snem. Obejrzyj film do końca, ponieważ nie tylko poznasz te 4-minutowe rozwiązania, ale także możesz na zawsze zmienić swoje podejście do snu. Po obejrzeniu filmu będziesz mieć narzędzia i pewność siebie, aby odzyskać swoje noce i budzić się gotowy na nowy dzień. Jeśli jeszcze nie dołączyłeś do naszej rosnącej społeczności, teraz jest idealny moment, aby się zapisać, aby nie przegapić żadnej z dzielonych przez nas mądrości. Zacznijmy. Numer 1. Technika 478 uspokajająca umysł. Jedną z najskuteczniejszych 4-minutowych sztuczek ułatwiających zasypianie jest metoda oddychania 478. Jest to prosta praktyka, która może uspokoić nawet najbardziej zapracowany umysł. Technika ta ma swoje korzenie w starożytnej mądrości, ale stała się popularna w dzisiejszych czasach ze względu na swoją szybką skuteczność. Została ona opracowana w celu spowolnienia tętna, uspokojenia układu nerwowego i pomocy w pozbyciu się zmartwień, które nie pozwalają zasnąć. Najlepsze jest to, że zajmuje mniej niż 4 minuty i można ją wykonywać bezpośrednio w swoim łóżku. Aby wypróbować metodę 478, zacznij od wygodnego siedzenia lub leżenia z zamkniętymi oczami. Zacznij od delikatnego wydechu przez usta, wydając cichy, syczący dźwięk. Następnie zamknij usta i cicho wdychaj powietrze przez nos, licząc do 4. Wstrzymaj oddech, licząc do 7, pozwalając klatce piersiowej delikatnie unieść się. Następnie wydychaj powietrze powoli i całkowicie przez usta, licząc do 8, opróżniając płuca. To jeden cykl. Powtórz cykl maksymalnie 4 razy, skupiając się na liczeniu i odczuwaniu ruchu powietrza wdychanego i wydychanego. To, co sprawia, że technika ta jest tak wyjątkowa, to fakt, że daje umysłowi coś, na czym może się skupić, przerywając spiralę myśli, które mogą nie pozwalać ci zasnąć. Aktywuje ona również reakcję relaksacyjną organizmu, spowalniając bicie serca i obniżając ciśnienie krwi. To przygotowuje mózg do przejścia ze stanu czujności do stanu spokoju i senności. Pozwólcie, że opowiem wam o Rose, 80-latce, która zawsze miała trudności z wyciszeniem umysłu przed snem.
Po zapoznaniu się z metodą 478 od znajomego, postanowiła ją wypróbować. Na początku czuła się trochę głupio, licząc w głowie, ale już po kilku nocach była zaskoczona, jak łatwo jej umysł pozbył się codziennych zmartwień. Zasypiała, zanim skończyła wszystkie 4 cykle, czego nie doświadczyła od lat. Ta technika jest łagodna i wyrozumiała. Jeśli zgubisz liczbę lub umysł zacznie błądzić, po prostu zacznij od nowa. Powrót uwagi do oddechu jest częścią tego, co sprawia, że metoda ta jest tak skuteczna. Przypomina ona, że nie musisz kontrolować każdej myśli. Po prostu nadaj umysłowi nowy rytm i pozwól, aby sen sam cię znalazł. Numer 2. Wizualizacja uspokajająca niespokojne myśli. Dla wielu seniorów prawdziwą trudnością przed snem nie są wcale kwestie fizyczne. Jest to problem psychiczny. Myśli o przeszłości, obawy o rodzinę, a nawet lista rzeczy do zrobienia na jutro mogą sprawić, że zasypianie wydaje się niemożliwym zadaniem. Wizualizacja to 4-minutowa sztuczka, która wykorzystuje siłę wyobraźni, aby uspokoić niespokojne myśli i wprowadzić umysł w spokojny, senny stan. Zacznij od zamknięcia oczu i wykonania kilku delikatnych oddechów. Wyobraź sobie scenę, która przynosi ci ukojenie, na przykład cichą chatę nad jeziorem, ogrzaną słońcem werandę, a nawet wspomnienie ulubionego podwórka z dzieciństwa. Skoncentruj się na szczegółach, kolorze nieba, uczuciu bryzji, śpiewie ptaków lub delikatnym szumie wody. Gdy pozwolisz umysłowi namalować ten obraz, zauważysz, że twój oddech zwalnia, tętno spada, a zmartwienia dnia codziennego znikają w tle. Celem nie jest zmuszanie się do snu, ale zapewnienie umysłowi kojącej ścieżki, którą może podążać z dala od zgiełku codziennego życia. Niektórzy lubią wyobrażać sobie delikatną falę, która ich obmywa, a każda jej fala zabiera ze sobą warstwę napięcia. Inni wyobrażają sobie, że unoszą się na miękkiej chmurze, oddalając się z każdym oddechem od zgiełku. Nie ma dobrego lub złego sposobu. Ważne jest, aby wybrać scenę, która daje ci poczucie bezpieczeństwa i spokoju. Pozwólcie, że podzielę się historią Helen, która miała 79 lat i zawsze była osobą pełną obaw. Przed snem zaczęła spędzać 4 minuty na wyobrażaniu sobie, że spaceruje po znanej leśnej ścieżce, słuchając szelestu liści i odgłosów ptaków w oddali. Ta prosta praktyka zmieniła jej noce. Zamiast leżeć bezsennie przez wiele godzin, Helen zasypiała w ciągu kilku minut, czując się coraz lżejsza i spokojniejsza z każdą mijającą nocą. Wizualizacja to coś więcej niż tylko odwrócenie uwagi. To delikatny sposób na skierowanie umysłu w stronę odpoczynku, na który zasługujesz. Tworzy pozytywny stan emocjonalny, który ułatwia ciału podążanie za umysłem w kierunku spokojnego snu. Nawet jeśli twoje myśli błądzą, delikatnie kieruj je z powrotem do spokojnej sceny, wiedząc, że każdy powrót jest kolejnym krokiem zbliżającym cię do głębokiego, naturalnego odpoczynku. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer 2 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu.
Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które dostarczają informacji i inspirują. Teraz przejdźmy dalej. Numer 3. Progresywna relaksacja mięśni w celu złagodzenia napięcia ciała. Wiele starszych osób jest zaskoczonych, gdy dowiaduje się, jak duże napięcie gromadzi się w ich ciałach pod koniec dnia. Ból ramion, sztywność karku, niespokojne nogi, te drobne dolegliwości mogą się nawarstwiać, sprawiając, że sen wydaje się nieosiągalny. Progresywna relaksacja mięśni to klasyczna technika, która pomaga rozluźnić ciało i umysł w mniej niż 4 minuty. Przechodząc kolejno przez wszystkie mięśnie, delikatnie informujesz swoje ciało, że może bezpiecznie uwolnić się od ciężarów dnia. Zacznij od wygodnego położenia się, zamknięcia oczu i wykonania kilku powolnych, głębokich oddechów. Zacznij od palców stóp, poruszaj nimi delikatnie, a następnie napnij je, licząc do 5 i rozluźnij. Poczuj różnicę między napięciem a rozluźnieniem. Przejdź powoli do łydek, napinając te mięśnie, a następnie całkowicie je rozluźniając. Kontynuuj w ten sposób, przechodząc przez kolana, uda, biodra, aż do ramion i szyi. Skup się na cieple i miękkości, które rozprzestrzeniają się w twoim ciele, gdy uwalniasz napięcie. Niektórzy ludzie lubią zaciskać dłonie w pięści, mocno ściskać, a następnie rozluźniać, zauważając, jak ich palce rozluźniają się i zapadają się w łóżko. Inni delikatnie marszczą twarze, utrzymując napięcie przez chwilę, zanim pozwolą mu się rozpuścić. Piękno progresywnej relaksacji mięśni polega na tym, że skupia uwagę na doznaniach fizycznych, a nie na niepokojących myślach lub presji związanej z zasypianiem. Każdy rozluźniony mięsień sygnalizuje mózgowi, że nadszedł czas na odpoczynek, a nie na zamartwianie się. Pamiętam Georgia, 68-latka, który zawsze uważał, że po prostu ma zbyt aktywny umysł, który nie pozwala mu zasnąć w nocy. Kiedy jednak zaczął praktykować progresywną relaksację mięśni, zdał sobie sprawę, jak wiele stresu gromadził w swoim ciele. Wystarczyło kilka nocy, aby zaczął zasypiać, zanim jeszcze zdążył rozluźnić wszystkie mięśnie. Jego sen stał się głębszy, a po przebudzeniu czuł się mniej sztywny i bardziej wypoczęty. Ta metoda jest idealna dla wszystkich, którzy po zgaszeniu światła mają gonitwę myśli lub dla tych, którzy noszą w sobie napięcie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Powolne, świadome ruchy każdego mięśnia są delikatnym sygnałem, że nadszedł czas na sen. Nie są wymagane żadne specjalne umiejętności, wystarczy tylko twoja uwaga i chęć zwolnienia tempa. Wypróbuj to dziś wieczorem, a możesz być zaskoczony, jak szybko twoje ciało przyjmie sen, gdy poświęcisz kilka minut na troskę o nie. Numer 4. Głębokie oddychanie dla natychmiastowego relaksu. Innym szybkim i skutecznym sposobem na zaproszenie snu jest skupienie się na oddechu. Jest to technika stara jak świat, ale zyskuje nowe uznanie zarówno wśród lekarzy zajmujących się snem, jak i osób starszych. Piękno głębokiego oddychania polega na jego prostocie, nie wymaga specjalnego sprzętu ani skomplikowanych instrukcji. Tylko ty i stały rytm własnego oddechu.
W ciągu zaledwie 4 minut możesz wyciszyć gonitwę myśli, uspokoić niespokojne serce i dać sygnał całemu ciału, że nadszedł czas na odpoczynek. Zacznij od wygodnego położenia się na plecach, z rękami spoczywającymi na brzuchu. Zamknij oczy i podczas powolnego wdechu przez nos poczuj, jak brzuch delikatnie unosi się pod dłońmi. Zatrzymaj się na chwilę, a następnie równie powoli wydychaj powietrze przez usta, pozwalając brzuchowi opadać. Staraj się, aby każdy oddech był dłuższy i głębszy od poprzedniego. Ten prosty ruch sygnalizuje układowi nerwowemu, że jesteś bezpieczny, uspokaja adrenalinę, która sprawia, że nie możesz zasnąć, i rozluźnia mięśnie, które mogą być napięte po długim dniu. Możesz zauważyć, że twój umysł błądzi, zwłaszcza jeśli ostatnio miałeś dużo na głowie. To zupełnie normalne. Zamiast walczyć z tymi myślami, pozwól im płynąć jak liście na strumieniu, delikatnie skupiając się za każdym razem na wzroście i spadku oddechu. Jeśli to pomaga, policz do 4 przy każdym wdechu i wydechu, a następnie zacznij od nowa. Powtarzanie buduje poczucie komfortu i przewidywalności, czego właśnie potrzebuje twój umysł przed snem. Pamiętam rozmowę z Frankiem, 73-latkiem, który przez lata zmagał się z bezsennością. Po wypróbowaniu niezliczonych środków zaradczych zaczął spędzać 4 spokojne minuty przed snem, po prostu głęboko oddychając. W ciągu kilku tygodni Frank zasypiał w czasie krótszym niż potrzebował na przeczytanie nagłówków gazet. Nie był to cud, tylko chwila spokoju, która stworzyła warunki do prawdziwego odpoczynku. Głębokie oddychanie jest delikatnym przypomnieniem, że snu nie da się wymusić. Jest to coś, co można przyjąć z radością, jeden oddech po drugim. Spróbuj tego dzisiaj wieczorem, a możesz być zaskoczony, jak szybko twoje ciało reaguje, gdy traktujesz je z cierpliwością i troską. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer 4 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer 5. Dziennik wdzięczności. Aby uspokoić serce i umysł, kiedy sen nie nadchodzi, łatwo jest skupić się na tym, co jest nie tak, na bólach ciała, myślach pędzących przez umysł lub obawach dotyczących tego, co przyniesie jutro. Istnieje jednak skuteczna sztuczka, która zajmuje mniej niż 4 minuty i delikatnie przenosi uwagę z niepokoju na spokój: dziennik wdzięczności. Nie chodzi tu o pisanie długich esejów, ani zmuszanie się do pozytywnego myślenia. Jest to prosta czynność polegająca na wymienieniu kilku rzeczy, dużych lub małych, które przyniosły ci tego dnia komfort, radość lub poczucie więzi. Trzymaj mały notatnik przy łóżku. Każdej nocy, kładąc się do łóżka, zapisz 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Może to być smak słodkiego jabłka, telefon od starego przyjaciela, a nawet uczucie czystej pościeli po długim dniu. Podczas pisania spróbuj przypomnieć sobie szczegóły, dźwięk śmiechu, ciepło promieni słonecznych, życzliwość sąsiada. Ta krótka chwila refleksji tworzy delikatną granicę między stresami dnia a spokojem nocy.
Nauka dowodzi, że praktykowanie wdzięczności obniża poziom hormonów stresu i wycisza część mózgu odpowiedzialną za niepokój. Pomaga również spowolnić oddech i rozluźnić mięśnie, tworząc idealne warunki do snu. Skupiając uwagę na dobrych chwilach, wprowadzasz swoje ciało w stan spokoju, który sprawia, że zasypianie staje się nie tylko możliwe, ale i naturalne. Pozwólcie, że opowiem historię 82-letniego Sama, który przez lata zmagał się z bezsennością. Początkowo był sceptyczny, czy coś tak prostego może pomóc, ale zgodził się spróbować prowadzenia dziennika wdzięczności przez tydzień. Trzeciej nocy, po zapisaniu wizyty wnuczki i smaku swojej ulubionej zupy, zamknął notes z uśmiechem na twarzy. Uśmiech ten pozostał z nim, gdy zasypiał, obudził się bardziej wypoczęty niż od lat. Praktyka ta jest łagodna, wyrozumiała i nieskończenie elastyczna. Jeśli pisanie sprawia trudności, wystarczy nawet przemyśleć w głowie wszystkie swoje błogosławieństwa. Prowadzenie dziennika wdzięczności polega na docenianiu tego, co dobre w życiu. Jedna mała notatka na raz. Z upływem dni i tygodni może się okazać, że nie tylko łatwiej zasypiasz, ale także twoje dni stają się lżejsze, a serce bardziej otwarte na radości, które przynosi każdy nowy poranek. Końcowe przemyślenia, gdy kończymy dzisiejszy film. Zachęcam do przemyślenia tych 5 prostych sztuczek dotyczących snu i zastanowienia się, która z nich wydaje się najbardziej atrakcyjna. Być może już praktykujesz głębokie oddychanie, a może pomysł wizualizacji spokojnego miejsca lub zapisywania kilku słów wdzięczności jest dla ciebie nowy. Pamiętaj, że dobry sen nie jest poza zasięgiem. Czasami wystarczy delikatna zmiana nawyków, zaledwie 4 minuty pod koniec dnia, aby zmienić swoje noce na lepsze. Najważniejszą lekcją jest to, że macie większą kontrolę nad swoim odpoczynkiem, niż mogłoby się wydawać, nawet jeśli od lat zmagacie się z bezsennością. Zawsze można wypróbować nowe sposoby i znaleźć nową nadzieję. Każda z tych praktyk oferuje inną ścieżkę, ale wszystkie prowadzą do tego samego miejsca, poczucia komfortu, spokoju i pewności, że jutro będzie lepsze. Dziękujemy za udział w dzisiejszym programie. Chętnie poznamy Wasze opinie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której się dzisiaj nauczyłeś, oraz tym, jak zamierzasz ją wykorzystać w swoim życiu. Twoje opinie są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich dzielić. Czytanie Waszych komentarzy stanowi dla nas ogromną motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, polub go, zasubskrybuj i udostępnij. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które dostarczają informacji i inspirują. Dziękujemy za obejrzenie i czekamy na Was w następnym filmie.